Buty żołnierki mieliśmy. No mieliśmy. To, że będziemy w większej gildii, to nie szkodzi nam chodzić sobie na to, co chcemy. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w skrzyneczce, także luz. Okej, jest skrzyneczka. Że niech oni sobie sami to dostosują, tylko no mniej więcej w tym formacie, który zasugerowałem. To byłoby w porządku, moim zdaniem. No chodź, koleżanko. Gdzie uciekasz?
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He quick, and if you cross him, you might drop dead.
No leję go, leję go.
Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it.
Patrz jak ucieka.
Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
O kurde. A dobra, i tak zginie. No ładnie, kolego. Ach, ten kersik. Ach, ten kersik. To takie brzydkie. No. Dobra, mam.
Ty kurna, dobrze. Dobre, dobre. No to była dobra opcja z tym kapturem. Uwaga, czy dzisiaj leci? O, kurna, dzisiaj leci. Ej, dzisiaj leci, co jest? sześćset tysięcy ze skrzynki fioletowej? Takie rzeczy się nie zdarzają ostatnio. O kurde. Ja dzisiaj mam jakieś ultra, ultra farta, nie? To jest po prostu niebywałe, co tu się odwala. Jak kurna? dwieście tysięcy, tak o na ziemi sobie leży. Niesamowite. Oby siuniu. Czy ja jestem w stanie to pokonać? O jest, kurde. Pytanie za milion punktów. O, jest! Złożył potę, dobra, nice. O ty gnoju. No chodź tu. Bysiuniu. Aj, niemiło. Jezus, dwie potki? Co ty, byku? Dwie potki, kurna. Czekajcie, muszę to z walkę zresetować. O, je, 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 je. Tak, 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 resetuję walkę. Dawaj, dawaj, dawaj. Och, siadam na mounta, byczku. Tego. Oj. Bardzo niedobrze. Nie, kurna, trafił mnie. X D. Nie. Nie. <laughs> Na niewidce mnie trafił. Ale sfarcił. Mój wielki set demonika poszedł się niestety walić. Ach. K T ale te rochety są takie słabe, tylko taka gigantyczna przewaga I P. No i plus, dosłownie plus brak potek i jedzonka mnie rozwalił. Ale jakbym miał jedzonko i poty jeszcze, to ja bym może dał radę nawet pokonać. Jest Life Curse, okej, dobra. No to mielimy.
Okej. No teraz trzeba trafić artefakt tylko. Typowo. Siemano, jaki cel na dzisiaj? Life Curse'a chciałem sobie zrobić. sześć trójkę. Tylko nawet artefaktu nie mam do niego. Oczywiście ciężary, żeby to zdobyć. Ale na szczęście opiera się na runkach, więc jest jakaś szansa, że nam się uda go kliknąć. No patrzcie to. Do fajera. To jest nawet oko sekretów już. Mam nadzieję, że nie przemelduję wszystkich. Czekajcie, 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 czekajcie. Ile jest artefaktów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, tak? Jest dziewięć artefaktów. A ja mam osiem różnych. Mam wszystkie artefakty oprócz nie tego. I mam już nawet jednego cztery sztuki. Oczywiście, zarąbiste. Buty druida, no potrzebuję tego w luj. Nie wierzę. Co jest? No come on. Co jest? No, halo. The fuck? Jak to jest kurna w ogóle możliwe? No. Nie wierzę, no kurna nie wierzę. No ta gra jest super. Dziękuję. Za którym razem liczymy, uwaga. sześć, jedenaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia. Za trzydziestym razem. Z puli dziewięciu artefaktów za trzydziestym razem mi siadło. Dawajcie jeszcze raz w takim razie. A gówno. Dawaj jeszcze jednego. Nie, no na trzydzieści dwie próby wypadł jeden artefakt. Jasny gwint. Ale to są tak, tak, tak bardzo potrzebne mi rzeczy, że to jest hit. Dobra. Teraz, żeby to wykrafcić. Punkty nauki, tak? Dobra. O Jezu, trochę tych punktów nauki mi to zeżre. Ale co tam, dawaj. Po to one są. Bez fokusu. Kurna, w fokusie to bym pocisnął, ale nie. Fokus to zachowamy na inne rzeczy. Uwaga.
dwadzieścia trzy. Dobra. O kurde, moje punkty nauki cierpią, zaraz będę miał zero. Dobra. Jak? dwadzieścia cztery. Not bad. Jeszcze tylko sześć poziomów. Ale to fokusu zeżrę. Dobra, kij. Już do końca z tym fokusem dzisiaj. dwudziesty szósty poziom. No, to jeszcze tak bym wykrafcił przynajmniej jednego takiego wariata. I byśmy byli w domu. Okej, dobra. Jedną książkę jak zjem, to chyba Frosty już odblokowuję. Okej. Dobra, szósty poziom. No, to do dziesiątego sobie już dociągniemy punktami. No idealnie, starczyło. Trutki na trutkę. Agresywnie. Jakby trzeba było kogoś dobić. Także jestem w trakcie, ale jeszcze mi się nie udało. Hmm, cudownie. Ja pierdzielę. Zdążę, zdążę. Byczku. Czemu kurna na pierwszym obozie wbijają od, od razu we mnie rękawiczki osiem trzy? No ludzie. Ja ciekawe, czy będzie chciał mnie bić. Się robi tutaj coś, no. Ty, on ma takie buty. X D. No, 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 buty, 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 kurna, buty. Nice. Ojej, i mój saczek. Dobrze. Mój saczek będzie mi potrzebny. Skrzyneczka już na nas czeka i jedna. I skrzyneczka taka bardziej poważna. O, tutaj druga. Proszę bardzo. No dobra, no to cyk. Uuu, bardzo słabo i...
Jest najsłabszy możliwy artefakt. Dosłownie najsłabszy możliwy artefakt nam wypadł. Także kolejny opening zakończony kolejną dramatyczną porażką. Straszne.